Długie minuty spędzone w korkach, problemy finansowe i rodzinne, kredyty, mobbing w pracy. Psycholodzy alarmują, że w polskim społeczeństwie coraz bardziej rośnie poziom stresu. Lekarstwem ma być aktywność fizyczna czy obcowanie z własnym czworonogiem. Z tym bywa jednak różnie i coraz częściej do mediów trafiają sygnały o dziwnych zachowaniach Polaków. Stres i frustracja nie może jednak tłumaczyć agresji, zarówno wobec osób, jak i mienia, z którą coraz częściej mamy do czynienia, także w Tczewie.
W dniu 17 marca tczewski dyżurny przed godziną 16 otrzymał zgłoszenie, że doszło do uszkodzenia mienia w Tczewie przy ulicy Lotniczej. Natychmiast w to miejsce udał się patrol, gdzie spotkał mężczyznę, który pokazał im mężczyznę znajdującego się właśnie na ulicy Lotniczej, który przed chwilą kopał po samochodach. Tutaj pokrzywdzeni wycenili straty na 15 tysięcy złotych. Mężczyzna został zatrzymany, trafił do naszego policyjnego aresztu, gdzie spędził noc. Mężczyzna usłyszy zarzuty, jest to 31-letni mieszkaniec Tczewa. Za uszkodzenie mienia grozi do 5 lat pozbawienia wolności.
Jak zatrzymany mężczyzna tłumaczył akt agresji, który spowodował tak duże straty?
Właśnie zadane takie pytanie, on odpowiedział, że nie wie, dlaczego to zrobił, nie był w stanie nam powiedzieć, dlaczego dopuścił się tego czynu.
Niestety, to nie pierwszy przypadek tego typu w naszym mieście. Policjanci przyjmowali już sygnały o pociętych oponach, powybijanych szybach czy zdewastowanych przystankach. W większości przypadków sprawcy nie potrafią wytłumaczyć, dlaczego to zrobili.